Nagrywanie, proszę mówić.
Tak, tak. No więc księdza Mirosława poznałem, nie pamiętam dokładnie kiedy, ale to było chyba około 20 lat temu. Byłem wtedy ordynariuszem ogromnej diecezji warmińskiej, do której należał właśnie ten teren, na który przyjeżdżał od lat, ale nie wiadomo mi to było dotąd, właśnie ksiądz Mikulski. Chodziło o miejscowość Kamień nad jeziorem pięknie położonym i tam właśnie po raz pierwszy przyjechałem. Zaprosił mnie tam, nie znałem go dotąd. No i tak się zaczęły nasze, powiedziałbym, coroczne kontakty. Potem po 92 roku Kamień zaczął należeć do diecezji ełckiej. Ja oczywiście nadal byłem zwierzchnikiem jako metropolita, ale nie była to już moja diecezja, niemniej na każde jego zaproszenie przyjeżdżałem. To było chyba co roku, może w tym całym czasie w jednym roku nie byłem, nie pamiętam dokładnie, ale przyjeżdżałem, no i jednocześnie byłem świadkiem, jak przyjeżdżali również inni ludzie, którzy księdza Mirosława wspierali w tym, co jest żywnością, co jest jakąś pomocą finansową. Ja również przywoziłem różne słodycze. No bo to, co on czynił z młodzieżą, było rzeczywiście czymś szczególnym. Po pierwsze, była to młodzież bardzo różna, najczęściej tak zwana niełatwa. A w każdym razie w tej grupie, która liczyła przecież jakieś 250 osób, sporo było tej młodzieży, tych dzieci bardzo trudnych. Drugą taką cechą piękną to było to, że z czasem, jak już komuna upadła w latach już późniejszych 90., również ksiądz Mikulski brał dzieci czy z Białorusi, czy z Ukrainy, a w każdym razie z naszych tutaj sąsiednich państw po to, żeby te dzieci chociaż te 2 tygodnie, czy może 3 przeżyły w innych warunkach jako dzieci, które no, mają jakieś porządne wakacje. Ponadto te wakacje nie były tylko jakimś spędzaniem czasu. To była również jakaś mądra praca wychowawcza. Podziwiam i podziwiam do dzisiejszego dnia, podziwiałem i podziwiam do dzisiejszego dnia, że ksiądz Mikulski potrafił zmobilizować wielu ludzi, którzy obserwując jego działalność duszpasterską, Bardzo pomagali mu w tym, żeby ta działalność zataczała jak najszersze kręgi, a zwłaszcza obejmowała te dzieci, które są rzeczywiście dziećmi zaniedbanymi, którym trzeba pokazać dużo miłości, dużo serca, a w każdym razie powiedzieć, że one w swoim życiu są również dla społeczeństwa ważne. No i wiem, że przyjeżdżali posłowie, przyjeżdżali różni inni ludzie, którzy mieli również możliwość zostawienia tam, czy przywiezienia nawet całego cielaka, czy jakiejś pół świni, po to, żeby jakoś temu wszystkiemu, co było wysiłkiem gospodarczym, żeby w tym wszystkim księdzu Migulskiemu ulżyć. A jednocześnie dużo ludzi właśnie spędzało niejako albo czyniło to, co się nazywa wolontariatem, że <clears throat> widząc takie zaangażowanie, no po prostu również swoje serce i swoje siły i swoją pracę też dawali, gdy chodzi o kuchnię czy jakieś inne jeszcze rzeczy. Myślę, że również w jakiś sposób zanimował ksiądz Migulski środowisko, to właśnie tam w Kamieniu, gdy chodzi o leśników, gdy chodzi o ludzi, którzy dali mu ten teren, potem sprawili to, że założono tam również i światło na tym terenie i doprowadzono wodę. To wszystko było również znakiem pewnej ogromnej życzliwości, bo myślę, że tutaj urzeczywistnia się też ta zasada świętego Tomasza, czy filozofii świętego Tomasza, że bonum est diffusivum sui, to znaczy dobro z natury rozlewa się, czyli dobro, gdy człowiek widzi, to również stara się być dobrym, czyli można powiedzieć, że ono się w jakiś sposób pomnaża i to był również przykład pracy księdza Migulskiego. Myślę, że wracając do tej pracy edukacyjnej, bardzo pięknie rozłożony był dzień. W tym dniu była nie tylko bardzo pięknie stosowana gimnastyka, różne formy sportu. Poza tym były kąpiele pod bardzo pilnym nadzorem, żeby ktokolwiek, no nie daj Boże, nie utonął, bo jednak jezioro jest zawsze czymś zdradliwym, jak każda zresztą taka szeroka woda. No i w tym była również msza święta, była katecheza, A więc było to nie tylko, jak to się mówi, pielęgnowanie ciała, ale również pielęgnowanie duszy. Bo często powtarzamy to zdanie: w zdrowym ciele zdrowy duch. Ale trzeba pamiętać, że to zdanie jest wyrwane. Ono w całości brzmiało, i to jest zdanie starożytnych, brzmiało po łacinie orandum est ut sint albo sit mens sana in corpore sano, to znaczy trzeba się modlić, żeby w zdrowym ciele był zdrowy duch. Potem nie wiem, kto to odciął, no i zrobiło się właśnie coś w rodzaju takiej intelektualnej gimnastyki, takich wygibasów trochę intelektualnych, które już modlitwę odrzuciły, a tymczasem ona jest również tutaj ważna. Modlitwa była rano tam, wieczorem i tak dalej, bo te moje wszystkie uwagi po prostu biorą się właśnie z mojej obserwacji. Zwykle byłem tam cały dzień i to się kończyło taką obiadokolacją u pewnych państwa, którzy mieli właśnie ten teren i ten teren ofiarowali na czas wakacji księdzu Mikulskiemu. A jeśli chodzi o samą osobę księdza Mirosława, to myślę, że dwie cechy bym tu podkreślił. Po pierwsze, ogromną skromność, osobistą skromność. Bo wiadomo, że jak człowiek czyni dużo dobrego, no to spodziewa się raczej, że będą wszyscy go chwalić, no i że z prawa i lewa będzie trochę ciekła wazelina różna, prawda? Ksiądz Mikulski nigdy tego nie czynił dla takich czy innych potrzeb, po prostu czynił to po to, żeby właśnie tym dzieciom sprawić radość, żeby te dzieci miały rzeczywiście wspaniałe wakacje, no i żeby z tych wakacji coś wyniosły. I w tym wszystkim, jak powiedziałem, był bardzo prosty, bo jednocześnie kazał nazwać siebie wujkiem, nie jakimś tam wielebnym i tak dalej, więc to było też wyrazem pewnej skromności. No a poza tym, skoro tam było również dużo ludzi, którzy mu pomagali, no to z tymi ludźmi był naprawdę, powiedziałbym, wręcz spokrewniony, to znaczy był kimś, kto absolutnie nie tworzył żadnego dystansu między sobą a tymi ludźmi, bo pod tym względem ta skromność była nawet pięknie uderzająca. W każdym razie, gdy chodzi o drugą taką cechę, to myślę, że jest nią właśnie to, co bym nazwał jakimś animowaniem innych, to znaczy sprawiał, że dzięki jego Postawie inni też stawali się współpracownikami, w sensie jak najbardziej, powiedziałbym, życzliwym, dobrym, ochotniczym, powiedziałbym. Stawali się ludźmi takimi, którzy no, chcieli również coś dobrego wśród tej młodzieży zostawić. I nie czynił tego w sposób jakiś, powiedziałbym, wyjątkowy, to znaczy przez jakieś apele, wielkie mówienia. Nie, po prostu całą postawą swoją dawał przykład, że może inni też powinni tak robić i inni rzeczywiście to robili. W każdym razie wiem, że były również takie sytuacje, gdzie mówił, że już będzie to ostatni obóz i tak dalej, ale ciągle przyjeżdżał, no i myślę, że nadal przyjeżdża, chociaż ostatnio mówił mi, że ma już jakiegoś kapłana, który będzie to kontynuował, więc daj Boże, aby to dalej również tak się rozwijało, jak on to czynił. To tyle mniej więcej.
Mam jeszcze takie pytanie.
Tak?
Ja prowadzę też stronę poświęconą księdzu Mirosławowi Mikulskiemu. Rozmawiam z różnymi ludźmi przez telefon i nagrania tych rozmów też zamieszczam na tej stronie. Czy ksiądz arcybiskup się na to zgadza, czy...
Dobrze, dobrze, dobrze. Jak najbardziej.